Witajcie kochani 23 sierpnia 2021 w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości. Wiadomości z kwantowej rzeczywistości są to informacje z wysokiego pasma częstotliwości, zazwyczaj odbierane nawet w ostatniej chwili przeze mnie lub przez nas i dotyczą naszego przejścia, naszego rozwoju, naszego opuszczenia matrixowej rzeczywistości. Dzisiejszy temat systematycznie czyść swoje pole znowu dotyczy sfery mentalnej, bo przecież nie będziemy czyścić tego pola miotłą. Chyba że uznamy, iż nasza świadomość zamieniona, skoncentrowana, sfokusowana na intencji jest właśnie taką miotłą. Okej, w takim razie jeżeli mamy miotłę w postaci sfery mentalnej, sfokusowanej na tym, czego byśmy pragnęli, to pamiętajmy o tym, żeby to pole czyścić, omiatać ze złego. Co to znaczy? Powstaje takie w sumie pytanie, czy mamy obawiać się, że nasze pole zanieczyszcza się systematycznie. Nasze pole, czyli nasza wibracja, którą tworzymy, bo jesteśmy twórcami wibracji, która jest częścią całości. Otóż nie musimy się obawiać. Jednakowoż nasze myśli robią swoją robotę, krecią i bardzo często zwodzą nas na manowce. Poza tym my nie podnosimy się już z dna. Pamiętajmy, że już jesteśmy w drodze. I zazwyczaj wiadomości z kwantowej rzeczywistości słuchają osoby, które już mają miesiące, a może lata pracy za sobą, albo przynajmniej nie pracy, a doświadczenia. Doświadczenia w kwantowym widzeniu rzeczywistości. Bywa, że dołączają nowi i tych oczywiście też serdecznie witam i od razu Was informuję, że jesteśmy matrycami informacyjno-energetycznymi i o te matryce należy dbać, bo one chłoną jak gąbki różne programy, różne wibracje, które nawet nieświadomie integrujemy do własnych matryc. Wchłaniamy je. Są to różne pola morficzne, jakieś memy, coś, czego nie chcielibyśmy, a jednak to się dzieje gdzieś tam na zewnątrz, na przykład chociażby poprzez jakieś docierające do nas informacje medialne. I to jest to zanieczyszczenie. Nie mówiąc o grubszych sprawach typu Zmiana informacji genetycznej, jeżeli ktoś podjął się tak zwanego szczepienia, czy też jakichś wpływów obcych, nisko wibrujących bytów na nasze pole. Niemniej jednak naszym punktem wyjściowym nie jest podnoszenie się już gdzieś tam z jakiegoś dna, tylko wręcz dbanie o światło, którego jesteśmy świadomi. I to jest ta różnica, to jest zasadnicza różnica. My już wiemy, a jeżeli nie wiemy, to posłuchajcie moich 28 odcinków wiadomości z kwantowej rzeczywistości, że jesteśmy światłem. Ale światło czasami może przygasnąć przecież, może się nawet wyłączyć. Wyłączymy to światło wtedy, kiedy nie będziemy o nim pamiętać, kiedy pozwolimy na to, aby przygasło czy wyłączyło się. Dlatego czyszczenie pola polega znowu na sferze mentalnej, jak już wspomniałam, i dbaniu o tę sferę, pamiętając, że to jest podnoszenie nas nie z dna, tylko wznoszenie nas coraz wyżej. Bardzo to jest ważne. My wznosimy się coraz wyżej zgodnie z dostępną wibracją obecnie na Ziemi i zgodnie z tym, czego pragniemy. A pragniemy przeniknięcia do sfery, gdzie już jest tylko dobro, piękno, radość, miłość i szczęście oraz oczywiście zdrowie. Żeby tam przeniknąć, a to jest, przejście jest przez serce oczywiście, ale sfera mentalna nam przeszkadza. Musimy dbać o to nasze światło. Jak to robić? Znowu napomknę o mocy świadomości. Świadomość cię poprowadzi. Mówiąc świadomość, mam na myśli oczywiście nasze wyższe ja, nasz kontakt ze źródłem, ze światem duchowym, aniołami, przewodnikami duchowymi. To wszystko nas prowadzi. Znowu świadomość w tym wszystkim jest bardzo istotna, bo kiedy jesteśmy świadomi procesu, tym bardziej on się dzieje, tym bardziej on się wzmacnia. Więc przekierowujemy naszą świadomość na pragnienie czystości naszego pola, wysokiej wibracji naszego pola, świetlistości naszego pola. I jestem światłem. I pragnę tego, chcę tego, chcę to wzmacniać. Jestem tego świadoma. Czyszczę swoje pole ze zbędnych, nisko wibrujących informacji. Wystarczy, kochani. Poczuj to. Jeszcze raz mocniej. Poczuj to. I teraz jeszcze mocniej.
Poczuj to. Moje pole jest wolne od nisko wibrujących wpływów, od niskich wibracji moich własnych myśli, obcych programów, memów, doświadczeń. Tak właśnie jest. I to wszystko, kochani. Zapraszam Was do Jeleniej Góry, do Katowic i do Krakowa na warsztaty dwupunktowej kreacji. Do usłyszenia.